Rozdział 22. W drodze do Veracruz. Apacze sprowadzili konie pod mury Puebla. Tomek właśnie ujął cugle Nilchi, gdy naraz zza pobliskiego zakrętu ukazała się gromada jeźdźców na mustangach. Ujrzawszy Apaczów, wrzasnęli przeraźliwie i runęli na nich jak burza. W mgnieniu oka rozgorzała straszliwa walka. Byli to wakłerzy zatrudnieni w rancho Don Pedra oraz pomoc pospiesznie ściągnięta od sąsiadów. Uwolnieni kilka dni temu na interwencję Tomka dwaj metysi prowadzili pogoń. Wiedzieli przecież, o co chodziło Apaczom, więc też z łatwością domyślili się, gdzie należało ich szukać. Pragnęli pomścić śmierć Meksykanina i zniszczenie rancho. Zaskoczeni Apacze i Nawajowie w pierwszej chwili poszli w rozsypkę. Kiedy jednak spostrzegli, z kim mają do czynienia, mimo liczebnej przewagi wroga rzucili się w wir walki. Czarna błyskawica pierwszy dojrzał obydwóch niedawnych jeńców. Ogarnęła go nieopisana wściekłość. Wskoczył na swego mustanga. Z tomahołkiem w dłoni rzucił się na metysów. Zaraz też jeden z nich runął śmiertelnie ugodzony. Czarna błyskawica dopadł drugiego. Błyszczący topór śmignął w powietrzu. Wtem mustang jego potknął się i razem z jeźdźcem potoczył się na ziemię. Apacze z okropnym wyciem skoczyli na pomoc wodzowi. Kłębowisko ludzi i mustangów przewaliło się pod mury Puebla. Bosman walczył z największą pasją. Teraz zorientował się, że walka przybiera dla nich coraz bardziej niepomyślny obrót. Podbiegł więc do Tomka, osłaniającego Sali, i zawołał: Skacz na Nilchi i umykaj z dziewczyną. Tomek zrozumiał, że nie ma chwili do stracenia. Mieszkańcy Puebla mogli uderzyć z drugiej strony i z łatwością przyczynić się do pogromu. Ponadto stronnicy Don Pedra byli znacznie liczniejsi. Prędzej do licha, czy nie widzisz, co się dzieje? Wrzasnął Bosman. Prędzej, zgubisz dziewczynę! Nowa grupa jeźdźców gnała prosto na nich. Tomek przygryzł wargi. Wskoczył na Nilchi. Szybko pochylił się, ogarnął Sali ramieniem, posadził ją przed sobą i krzyknął: Nilchi! Klacz z miejsca ruszyła galopem. Kilku wakwerów odłączyło się od bandy i gnało za nimi. Tomek dobył rewolweru. Odwrócił się, dwukrotnie nacisnął spust. Jeden jeździec chwycił się za ramię, zaraz też wstrzymał konia. Inni popędzili dalej za Tomkiem, lecz Nilchi dopiero nabierała rozpędu. Pościg zostawał coraz dalej za nimi. W pierwszej chwili Tomek nie zastanawiał się, dokąd mają uciekać. Teraz dopiero, gdy ucichł gwar bitewny, uważnie rozejrzał się po okolicy. Zaraz też skierował Nilchi ku północy w kierunku granicy. Tomku, tak bardzo boję się o pana Bosmana, czarną błyskawicę i wszystkich Apaczów, rzekła Sali i rozpłakała się. Ja też się o nich boję.
To dlaczego sami się ratujemy, a ich zostawiamy? Nigdy bym nie opuścił przyjaciół w potrzebie, gdyby nie chodziło o ciebie, odparł Tomek. Nagle w niewielkiej odległości przed nimi wyłoniła się kawalkada jeźdźców. Tomek przyhamował Nilchi. Czyżby to byli Meksykanie? Na szczęście Sally, odwrócona twarzą do niego i cała zapłakana, nie mogła spostrzec nowego niebezpieczeństwa. To wszystko przeze mnie, żaliła się. Tylu dzielnych ludzi naraża dla mnie życie, a ja nic nie mogę pomóc. Teraz musimy myśleć o czymś innym. Twoja matka umarłaby z żałości, gdybyś zginęła, pocieszał ją Tomek, starając się przebić wzrokiem tumany pyłu. Już miał zawrócić klacz na wschód, gdy lekki wiatr rozwiał kurzawę. Tomek ujrzał wyraźnie duże, pilśniowe, popielate kapelusze, granatowe mundury i połyskującą w słońcu broń. To byli żołnierze. Jechali trójkami. Środkowy jeździec w pierwszym szeregu trzymał proporzec. Gwiaździsty sztandar! To amerykańska kawaleria! Wrzasnął Tomek. Zanim Sally zorientowała się w sytuacji, już kawalerzyści otaczali ich kołem. Hello, young man! Wołano zewsząd. Tommy, cóż to za panienka? Żywo zapytał kapitan Morton, podjeżdżając do Tomka. Właśnie na rozkaz gubernatora Nowego Meksyku urządził wypad wywiadowczy i nieoczekiwanie napotkał Tomka razem z Sally, już nieomal uznaną za zaginioną. Opatrzność chyba was zesłała, pospiesznie krzyknął Tomek. Odnaleźliśmy Sally Alan. Porwali ją Pueblosi, namówieni przez Don Pedra. Na nieszczęście podczas rozprawy Don Pedro został zabity. Później wszystko wytłumaczę, lecz teraz musimy spieszyć na pomoc, ponieważ mój przyjaciel, Bosman Nowicki i nasi sojusznicy, Indianie, którzy pomogli nam odbić Sally, toczą walkę z przeważającą bandą wakwerów Don Pedra. Polegną wszyscy, jeśli nie przybędziemy im z pomocą. Mnie Bosman kazał ratować Sally. Panie kapitanie, kochani, kochani, ratujcie Bosmana, czarną błyskawicę i dzielnych Apaczów, zawołała Sally, na nowo wybuchając głośnym, żałosnym płaczem. Co ty mówisz, śliczna panienko? Czarna błyskawica? Zdumiał się Morton. Ratujcie, ratujcie ich, szlochała Sally. Morton szeroko otwierał zdumione oczy, lecz jako wytrawny żołnierz pogranicza nie tracił czasu na wyjaśnienia. Gdzie toczy się bitwa? Zapytał krótko. Przy Pueblo Zuni, wyjaśnił Tomek. Wskażę drogę. Naprzód, co koń wyskoczy, krzyknął Morton, uderzając wierzchowca ostrogami. Oddział kawalerzystów pomknął z wiatrem w zawody. W pełnym biegu rozwinęli się w szereg. Na przedzie, tuż obok Mortona i Tomka, gnał kawalerzysta z proporcem Stanów Zjednoczonych. Wkrótce usłyszeli odgłosy walki. Morton wydał rozkaz. Ozwał się głos trąbki wzywający do ataku. Tomek przeraził się, gdy ujrzał opłakany stan swych towarzyszy. Dzielni Apacze i Nawajowie bronili się na pagórku przy Pueblu. Wakwerzy zasypywali ich gradem kul.
Gdyby nie odsiecz, wyginęliby co do jednego. Kawalerzyści jak huragan przetoczyli się po wakwerach. Teraz z okrzykiem trwogi Meksykanie uciekali w kaktusowe chaszcze. Kapitan Morton pognał za nimi ze swymi żołnierzami, podczas gdy Tomek i Sali pozostali przy przyjaciołach. Bosman i sprzymierzeni Indianie, będąc u kresu sił, jeszcze nie mogli uwierzyć, że to Nachtachni Jezzi w ostatniej chwili sprowadził pomoc. Pierwszy ochłonął Bosman. Wyglądał jak demon zniszczenia. Twarz, pierś i całe ciało osmolone miał ogniem, od stóp do głów zbryzgany był krwią. W prawej dłoni trzymał ciężki tomahawk. Wolno zbliżył się do Tomka i Sali, przerażonych jego wyglądem. A to nas przyparli do muru, odezwał się ciężko dysząc. W sam czas przybyliście z pomocą. Nie ma co mówić. Zaczęli znosić rannych i zabitych. Kilku dzielnych wojowników nie dawało już znaku życia. Zaraz na początku bitwy poległ mężny wódz Długie Oczy, ratując czarną błyskawicę. Obok niego leżał na ziemi przecięta twarz i inni. Czerwony orzeł i palący promień w milczeniu pochylali się nad ciężko rannym czarną błyskawicą. Sali i Tomek przypadli doń do głębi przejęci. Chociaż nie stracił jeszcze przytomności, od razu widać było, że to jego ostatnie chwile. Kawalerzyści całą gromadą wracali z pościgu. Kapitan Morton zeskoczył z konia. Przystanął przy konającym wodzu obok Tomka i klęczącej, zapłakanej Sali. Czarna błyskawica długo spoglądał na swego białego przyjaciela. Nachtachni Jezzi. Na zawsze pozostanie tajemnicą, o czym wówczas rozmyślał ten groźny wódz rewolucjonistów, który poprzysiągł śmierć wszystkim najeźdźcom, a teraz oddawał życie w obronie białego przyjaciela i białej dziewczyny, białej róży. Tak oto kończył się jego sen o wolności Indian. Tomek przyklęknął przy wodzu. Bardzo ostrożnie ujął już stygnącą dłoń. Czarna błyskawica lekko się uśmiechnął. Topór dla wrogów, serce dla przyjaciół, wyszeptał. Tomek nawet nie usiłował ukryć łez płynących po twarzy. Wybacz mi, jeśli możesz, czarna błyskawico. Przyjaźń nasza nie przyniosła ci szczęścia. Nie mów tak, Nachtachni Jezzi, szepnął Indianin zamierającym głosem. Prawdziwa przyjaźń to skarb. Głowa jego bezwładnie opadła na kolana czerwonego orła. Duch wielkiego, szlachetnego Indianina rozpoczął wędrówkę do krainy wiecznych łowów. Teraz dopiero naprawdę odzyskał utraconą wolność. Kapitan Morton zdjął kapelusz. Stał z opuszczoną na pierś głową. Nikt nie dowiedział się, o czym rozmyślał ten nieprzejednany wróg czerwonoskórych. Nie musiały to być wesołe myśli. Twarz jego zasępiła się ponuro. Kawalerzyści odkryli głowy.
Palący promień zaczął nucić wojenną pieśń Apaczów.
Po pamiętnej bitwie w pobliżu Puebla Zuni w domu szeryfa Alana odbyła się ważna narada. Napad i zniszczenie rancho Don Pedra poruszyły umysły przeciwników Indian. Dzięki wpływom ogólnie szanowanego szeryfa śledztwo zawisło na jakiś czas w próżni, lecz niektórzy rancherzy domagali się zwołania specjalnej komisji do rozpatrzenia całej sprawy. W takiej sytuacji dalszy pobyt krewkich Polaków w Stanach Zjednoczonych był jak najmniej pożądany. Rozsądny szeryf doradzał im powrotną drogę przez Meksyk. Pani Alan natychmiast zgodziła się na ten projekt, a obydwaj przyjaciele uznali to również za najlepsze wyjście z kłopotliwej sytuacji. Nie tylko oni dwaj byli zagrożeni. Główne ostrze ataku kierowało się przeciwko Indianom ukrywającym się na terytorium Meksyku. Mieszkańcy tajemniczego kanionu byli teraz zmuszeni pomyśleć o swym bezpieczeństwie, to też na naradę zaproszono wodza Chytrego Lisa i Palący Promień. Chytry Lis okazał dużo dobrej woli i rozsądku. Gdy szeryf głowił się, w jaki sposób mógłby pomóc czerwonoskórym przyjaciołom, wódz spytał Tomka, czy w dalszym ciągu ma zamiar zwerbować grupę Indian na wyjazd do Europy. Gdy otrzymał potwierdzającą odpowiedź, rzekł: wobec tego wojownicy, którzy brali udział w bitwie, pojadą z Nachtach Ni Jest i grzmiącą pięścią do Europy. Hołk. W ten sposób ostatnia trudność została rozwiązana. Nachtach Ni Jest zapewnił Apaczów, że nie będą musieli nosić ubrań białych ludzi. Nakłaniał ich nawet do zabrania całego dobytku, włącznie ze starymi tipi. Szeryf ofiarował Indianom doskonałe mustangi, mieli przecież popisywać się w Europie brawurową jazdą oraz tresurą koni. Tylko jeden palący promień był milczący i smutny. Śmierć nie była dla niego tak łaskawa jak dla czarnej błyskawicy. Teraz miał cichą nadzieję, że wyzwany swego czasu na pojedynek grzmiąca pięść skróci jego nędzny żywot. Bosman jakby wyczuł nastrój małego wodza, zbliżył się doń i rzekł: radzę ci jechać z nami, brachu, czemu zwieszasz nos na kwintę? Czy grzmiąca pięść zapomniał już, że wyzwałem go do walki na śmierć i życie? Zapytał palący promień. I kto by tam takie drobiazgi pamiętał? Wesoło odparł Bosman. Ramię przy ramieniu walczyliśmy z Pueblosami, a teraz miałbym szlachtować cię jak... W ostatniej chwili zorientował się, iż byłby palnął głupstwo, więc szukał właściwego słowa. W końcu dodał: niedźwiedzia. Odwaga Bosmana podczas bitwy zjednała mu wielki szacunek wśród Indian. Palący promień wiedział, że nie mógł sprostać mu siłą. Wolał jednak odważnie zginąć, niż żegnać skalny kwiat jako narzeczoną białego człowieka. Tymczasem marynarz daleki był od krwiożerczych myśli. Klepnął Indianina poufale w ramię i rzekł: na wieczną między nami zgodę chcę uczynić ci pewną propozycję. Zaproś mnie na drużbę na swoje wesele ze skalnym kwiatem. No co, zgoda? Przecież ona ciebie wybrała. Kiep jesteś, palący promieniu. To jej szlachetny tatuś w ten sposób ocalił moją czuprynę. Ona kocha tylko ciebie.
W zagubionym wśród kaktusowej głuszy kanionie, na rusztowaniu wzniesionym ze ściętych drzew, spoczywał w napowietrznej mogile wódz Apaczów i Nawajów Czarna Błyskawica. W pobliżu niego pochowani byli również wódz Długie Oczy i wszyscy wojownicy polegli w walce pod Pueblo Zuni. Nieopodal mogiły wodza stała trójka białych przyjaciół. Byli to Sali, Tomek i Bosman. Po raz ostatni przyszli go żegnać. Tomkowi wydawało się, że bohaterska śmierć na polu walki była dla tego dumnego Indianina jedynym wybawieniem przed niesprawiedliwością na ziemi. Przecież marzenia Czarnej Błyskawicy nie mogły się urzeczywistnić. Jego dzieje i jego epoka należały już do przeszłości. Rezerwaty były zbyt ciasne dla wodza łaknącego prawdziwej wolności, o którą walka z góry skazana była na niepowodzenie. No, czas już na nas, odezwał się Bosman, spoglądając na Sali i Tomka. Czas już na nas, jak echo powtórzył Tomek. Jeszcze raz obrzucił smutnym spojrzeniem mogiłę Czarnej Błyskawicy i sąsiednie groby Apaczów. Sali delikatnym ruchem ujęła go pod ramię. Podeszli ku wierzchowcom. Bosman pomógł Sali dosiąść konia, po czym udali się w dół kanionu. Wkrótce znaleźli się w gromadce Indian przygotowanych już do drogi. Dążyli wprost ku najbliższej stacji kolejowej, skąd razem z panią Alan mieli udać się pociągiem do portu Veracruz. Bosman przynaglił konia. Niebawem zbliżył się do Sali i Tomka. Przysłuchiwał się ich rozmowie. Jeżeli tylko czas pozwoli, to zwiedzimy Meksyk, stolicę tego kraju, mówił Tomek. Chciałbym obejrzeć sławne Muzeum Starożytności. Nie masz, Sali, pojęcia, ile tam ciekawych zabytków. Ponadto stolica Meksyku posiada najwyższe położenie z wielkich miast i stolic na całym świecie. Chłopak znów zaczął po swojemu, mruknął Bosman. Ale ta mała mimo to wpatruje się w niego jak sroka w gnat. Ładna z nich parka, nie ma co mówić.